No witam, witam. Siedzę sobie tu w kuchni, gdzie zwykle jadam śniadanka i mam przed sobą okno. To jak to w kuchni okno, a za oknem taki daleki widok, no pokażę Ci zresztą na momencik. O, taki jest ten widok. Tam na końcu widzisz taki blok w poprzek, komin wysoki z kotłowni, a przed kominem taki blok stojący w poprzek. Kiedyś go nie było i widziałem jeszcze za tym blokiem, jakby za tym blokiem, takie długie wzgórze. Tam na horyzoncie widać to długie wzgórze, które jest już na granicy miasta. Poprawię kamerkę. Będzie trzeszczało chyba. Na granicy miasta. Na szczycie tej góry idzie ścieżka, ulica. Ona ma tam nazwę chyba, nie pamiętam, czy nie Ciekocka. Nie pamiętam czy Świerczyńska, bo tam są dwie wsie Ciekoty, trochę dalej, daleko i tutaj za górą Świerczyny i ta ścieżka gdzieś tam prowadzi pewnie do tych wsi. Jest to ulica, no ma nazwę, ale nie jest to ulica w sensie kodeksowym, ponieważ nie jest wytyczona, nie jest, no jest to ścieżka po prostu. Prawdopodobnie nadano nazwę tej ścieżce pod przyszłe plany, pod przyszłą budowę ulicy, prawdziwej ulicy, no jakiejś tam, mówię, Ciekockiej, powiedzmy Ciekockiej. Siedzę więc sobie tutaj, jem i gapię się tam na te bloki. A dlaczego to mówię? Bo za chwilę pokażę Ci taki filmik. To się nazywa fachowo, nie wiem czy dobrze powtórzę, timelapse. Spotkałem to na YouTubie niedawno i jest tego już sporo. Staje się to modne, zdaje się. Taka technika robienia, składania filmu ze zdjęć robionych z jednego miejsca co kilka sekund. No nie cyklicznie, co jakiś tam czas, seriami. A ja pożyczam sobie czasami kamerę od mojej siostry, Toshibę, nie, nie Toshibę, jakąś nie pamiętam, JVC chyba. JVC się czyta chyba. No JVS, VC, JVC, tak? I ta kamera ma taką fajną, ciekawą właśnie opcję zdjęcia poklatkowe. Spróbowałem na próbę, zrobiłem na próbę taki filmik, który zaraz Ci pokażę. Będę komentował. Te filmiki timelapse są ciekawe, są fajne dla tych, którzy tym się pasjonują, ale dla widza, który no nie siedzi w tym to, bo to bez, z podkładem muzycznym, bez komentarza, nic się tam ciekawego nie dzieje, mogą być nudnawe, tak pomyślałem ja. Zrobiłem nawet na próbę taki mały tam filmik, znajdziesz nie tak dawno w tych dniach, z tytułem chyba co sekunda zdjęcie, czy co jedna sekunda, on tak chyba tytuł. Krótki, parosekundowy, pół minuty chyba, na próbę.
No i gapiąc się tam oglądam, a co oglądam? No przede mną są bloki, taki długi jeden blok, czteropiętrowy plus parter, czyli 5 kondygnacji, 9 klatek. Jeżeli policzymy, że na każdym piętrze są co najmniej dwa mieszkania, w niektórych blokach trzy, ale powiedzmy, że tylko dwa mieszkania, to w jednej klatce jest 10 rodzin. Razy 9 klatek w tym długim bloku to jest 90 rodzin. A więc jakby nie było, 90 numerów to jest już spora wieś w takim bloku, więc mieszka tyle ludzi, co w całkiem niemałej wsi. A obok są jeszcze przecież 2, 4, 5 bloków takich dwuklatkowych, też czteropiętrowy parter, dwuklatkowe, 5 razem 10 klatek, a więc następne 100 ludzi. Summa summarum mam przed sobą taką sektor osiedla składający się jak gdyby z liczby mieszkańców równoważnej, ile mówiłem, dwóm dużym wsiom? No. I na pierwszym planie mam, potem ci pokażę i potem ci opowiem, taką murowaną altanę, my to nazywamy altana, altana śmietnik, no altana, w której stoją te pojemniki na śmieci. Raz, że widać, raniuteńko jak sobie jem, wszystkich tych, którzy wychodzą do pracy, do szkoły, łapią się za te reklamówy, no, segregowane, czyli mają dwie albo trzy, najczęściej dwie reklamowy ze śmieciami. Na tej zasadzie, słuchaj, jak będziesz szedł do szkoły, synku, to tam przy drzwiach stoją śmieci, wyrzuć, dobra mamo, wyrzucę. Albo do męża, jak będziesz szedł do pracy, to złap się za tamte reklamówki i po drodze wyrzucisz. Wyrzucę. <laughs> No, takie są, znasz te układy rodzinne. Duży śmietnik, a więc masę różnego rodzaju dobra, a po Kielcach chyba tak jak w każdym mieście krążą całe stada takich łazików. Oni nazywają sami siebie złomiarzami, ja to na to mówię łaziki, właśnie od śmietnika do śmietnika szukają skarbów, grzebią w tych śmietnikach. I tu, w tym śmietniku akurat jest to taki punkt, trójkąt bermudzki, gdzie spotykają się, widzę to po ludziach, po tych łazikach, aż chyba trzy strefy wpływów. Tu nieraz są walki na piąchy. Widziałem parę razy, jak ktoś tam komuś po rowerze skakał, przewrócił, dał facetowi w pysk, potem mu na rower skoczył, połamał mu ten rower, tamten stał biedny i pewnie płakał, no bo co, bezsilny, słabszy był po prostu. Gapię się i ja. A ponieważ tam u góry, na tej ścieżce, co mówiłem, idącej szczytem tego takiego wzgórza, na tej ścieżce, w tym roku nie widziałem jeszcze, ale już od wiosny, od paru lat, zaczynało to się od wiosny, co jakiś czas, nieraz i dwa razy dziennie, spotykają tam się grupy, różne grupy psiarzy. Prawdopodobnie jakaś szkoła, nie wiem czy jedna, może kilka szkół tresury psów, tu mają takie lekcje w plenerze, wtedy tu się umawiają i z tymi psiurami idą wzdłuż tego wzgórza. Prawdopodobnie szkoła Ucząca, jak wyprowadzać swoich panów na spacer. Pewnie specjalna szkoła do psa. Pamiętaj, żebyś pana codziennie wziął ze sobą na spacer. Nie spiesz, nie szarp się, nie denerwuj go. Twój pan to też człowiek, nie możesz go tak bezczelnie traktować, nie poganiaj. On przystanie, to jest dobry człowiek. Jak będziesz tam coś niuchał pod drzewem, to on przystanie, poczeka na ciebie, tylko no. Szkoła dla psów, jak wychodzić ze swoim panem na spacer kilka razy dziennie. Tam ich widuję, dlatego mam lornetkę tutaj taką pod ręką i tą lornetą lornetuję tamte okolice. Tam gdzieś, tam gdzieś, tam gdzieś, tam gdzieś. A tu przy okazji i ten śmietnik mam na rzut beretem tych ludzi i śmieciarzy, złomiarzy. Siedzę więc sobie, gapię się przed siebie i zajadam śniadanko. No dzisiaj jestem już po śniadanku. Będę tutaj zaraz pichcił, bo jest godzina, dochodzi godzina 13. Pora zacząć robić obiad. Będę robił taki obiad, jaki opisywała kiedyś Hania. Widziałeś może kanał na YouTubie, kanał Hani? Kącik Hani, Kącik Hani, no właśnie, Kącik Hani. Ja tam teraz bywam rzadko, bo bywam rzadko, chociaż bardzo lubię słuchać Hanie, ale kiedyś Hania opowiadała o takiej potrawie na obiad, szybki obiad, ryż z kurczakiem w warzywach. Ja sobie zrobię też właśnie ryż z kurczakiem w warzywach, z tym, że ten kurczak w warzywach będzie bez kurczaka. I tu już mam kupkę tych warzyw różnych, będę pitrasił, będę gotował, będę ciach, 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 ciach kroił, potem smażył. Chociaż powinienem jeść warzywa gotowane raczej niż smażone, zero tłuszczu, ale no wiesz, no co jakiś czas przecież muszę trochę odejść od tych świętych lekarskich zakazów, których nie wolno, no chyba że pan co jakiś czas bardzo będzie musiał, to wtedy zgoda. Więc dzisiaj jest taki dzień, kiedy no to właśnie zgoda. A póki co na razie, ach, jeszcze ci coś powiem. Dziś tylko pokażę za chwilę fragmenciki tego filmu, niedużo. Resztę zostawię na następny odcinek, pewnie za kilka dni, może dwa, może pięć, jak mnie znasz, to pewnie te pięć będzie z tydzień albo dwa. No robię to w wolnych chwilach, wtedy, kiedy mam po prostu ochotę i nastrój do robienia filmików, nie za karę. Nie robię za karę, ja nie mam kary. Od YouTube'a masz robić filmiki. Póki więc co, do miłego zobaczyska.
A tu budują wreszcie porządne drogi dojazdowe na wypadek pożaru. Drogi dojazdowe dla ciężkich wozów bojowych. No, to się zdarzyć może. A po prawej stronie masz altanę śmietnikową, taką budowlę, w której w tym miejscu kończą się trzy strefy wpływów miejscowych złomiarzy i czasami, jak to na takim trójkącie bermudzkim, dochodzi do rękoczynów.